Witam Was serdecznie. Dzisiaj chciałam Wam zaproponować, jak w prosty sposób przygotować świąteczne ozdoby. Pierwszą moją propozycją będą szyszki. Aby wykonać ozdoby świąteczne, potrzebujemy szyszek oraz różnokolorowej bibuły. Z bibułki będziemy formować kuleczki w palcach, ugniatając bibułkę. Tak przygotowane różnokolorowe kuleczki będziemy kleić do końców szyszki. Przygotowaną kuleczkę smarujemy klejem, następnie przyklejamy na końcach szyszki. W ten sposób okleimy szyszkę dookoła i tak powstanie nam ładna, kolorowa szyszka. Takie szyszki możemy wykorzystać do przygotowywania stroików świątecznych. Ewentualnie możemy przywiązać na końcu szyszki sznureczek albo nitkę i szyszka będzie ozdobą choinki. Albo również szyszki możemy przywiązać do jakiejś gałązki lub patyczka, tak jak ja to zrobiłam. Przygotowane wcześniej szyszki przywiązałam do zielonej gałązki, którą spryskałam sztucznym śniegiem i w ten sposób powstała nam ciekawa ozdoba świąteczna, którą możemy umieścić w różnych częściach domu. Drugą moją propozycją jest przygotowanie świątecznej choinki. Żeby przygotować taką choinkę, potrzebujemy trzech patyczków podobnej długości. Następnie patyczki te wiążemy na końcach ze sobą sznurkiem. Takie patyczki musimy umieścić w konstrukcji. Ja taką konstrukcję przygotowałam z rolki po ręczniku papierowym. Ucinamy kawałek rolki. Następnie taką rolkę okleiłam kolorowym papierem i po bokach wykonałam dwa nacięcia. Te nacięcia potrzebne są nam do tego, aby umieścić w nich patyczek i aby choinka trzymała się nam w konstrukcji. Tak przygotowaną konstrukcję oklejamy zielonymi częściami roślin. Ja tutaj przygotowałam kawałki zielonej roślinki, które będziemy przyklejać do patyczków. Patyczki smarujemy <clears throat> klejem.
A następnie do tych patyczków będziemy przyklejać kawałki roślin. I następnie takie kawałki roślin możemy również przyozdobić kolorowymi kulkami, które wcześniej wykonaliśmy do szyszek. Możemy poprzyklejać kolorowe bombki, ewentualnie możemy przykleić również gwiazdę. Tak przygotowaną choinkę umieszczamy następnie w naszej konstrukcji. I w ten sposób powstała nam fajna świąteczna choinka, która wygląda tak. I właśnie taką choinkę ozdabiamy kolorowymi ozdobami. Możemy również wykonać różnego rodzaju gwiazdy. Ja tutaj wcześniej przygotowałam taką gwiazdę, którą smarujemy klejem i którą przyklejamy do choinki. I w ten sposób powstała nam fajna ozdoba świąteczna. Zachęcam Was do samodzielnego wykonywania ozdób świątecznych.